Kochani, tak często w takich kryzysowych momentach zawsze szukam takiej odpowiedzi gdzieś wewnątrz, czyli w sobie. I bardzo często wpadam też na różne teksty, obserwując inne kanały na przykład, jak sobie poradzić z uciążliwymi myślami, jak sobie poradzić z takimi emocjami, które są nie do końca łatwe w nas. I często słyszę, że no, warto tutaj odejść od tego i nie zmienić tok myślenia, przekierować uwagę na coś innego, że tam, gdzie patrzymy, na co patrzymy, to ta uwaga rośnie i to też się wydarza w naszym życiu. Ależ oczywiście tak jest. Natomiast pewne sytuacje potrzebują się w naszym życiu często wydarzyć, abyśmy my dopiero mogli coś zmienić. I choć chcielibyśmy powiedzieć, dobra, no to przekieruj uwagę, no ale jak mogę przekierować uwagę, skoro w moim ciele jest jakiś ładunek emocjonalny, czyli coś, czego się boję. Jeśli w moim ciele jest dużo lęku i stresu i ja sobie tak przekierowuję tą uwagę, czyli nakładam sobie taką nakładkę na to i sobie umysłem kombinuję, jakby od tego uciec, no bo to jest w pewnym sensie ucieczka, no to okazuje się ostatecznie, że to i tak za chwilę wraca. W moim świecie to nie działa, w moim życiu to nie działa i wielokrotnie próbowałam wcześniej robić takie nakładki, dopóki nie zrozumiałam, że to, co we mnie jest, potrzebuje przepłynąć i ja potrzebuję się z tym spotkać. Żeby się z tym spotkać, potrzeba tego kontaktu z ciałem przede wszystkim i z czuciem, ale też, żeby to nas dalej nie męczyło, no bo przepuszczanie to jest jedna rzecz, no i to jest w ogóle najważniejsze, no bo życie płynie. My mamy pewne uwarunkowania, my mamy pewne przekonania, my mamy pewne schematy już i tak wgrane. I teraz, żeby je rozpoznać, to potrzeba tutaj głęboko wejść w siebie, zobaczyć, skąd te przekonania pochodzą, jakie jest źródło w ogóle tego, no bo dopóki my nie dojdziemy do tego źródła, to my możemy sobie dawać te wszystkie afirmacje i nakładki na to, uciekać myślami od tego wszystkiego i tak to się nie zmieni. Zatem najlepiej jest wejść głębiej poprzez czucie, rozpoznać to. Jeśli jest problem z rozpoznaniem, to warto tutaj zasięgnąć Jakiegoś takiego wsparcia osoby, która poprowadzi nas głębiej i pokaże, gdzie mogą być takie właśnie punkty zapalne w nas, czyli te takie punkty, w których pojawia się ten lęk, gdzie jest to źródło tego, co też tutaj na przykład praca z wewnętrznym dzieckiem pomoże, albo praca z podświadomością, albo na przykład ustawienia systemowe, albo też różne inne metody, które na przykład są tutaj dostępne w ogóle obecnie w świecie. Zatem czasem bez tego się nie da w ogóle obejść i w obecnej sytuacji, w której teraz jesteś, nakładanie nakładki jeszcze tylko czasem utrudnia to, no bo życie i tak płynie. Zobaczcie, to się wydarza. To, że na przykład ktoś w danym momencie ma piękny flow, wszystko się przejawia w jego życiu i wszystko przychodzi tak gładko, to, czym pomyślisz, nagle pojawia się w twoim życiu. Oczywiście tak jest w momencie, kiedy przerobisz pewną też lekcję ze swojego życia, bo to się też nie dzieje tak, że ktoś nagle zaczął to wszystko przejawiać i to wszystko zaczęło się pojawiać w jego życiu tak lekko i wspaniale. Nie. Zanim to się pojawiło, to tam był duży, bardzo ciężki ładunek emocjonalny, tam było dużo przekonań, tam było dużo lekcji do zrozumienia, zanim to się wszystko zaczęło pojawiać. Ja miałam w swoim życiu tak wielokrotnie, ale ten raz, jeden moment taki pamiętam najbardziej. To był taki okres kilkuletni nawet, że to, co sobie pomyślałam, to po prostu przychodziło do mojego życia. To, co sobie wymarzyłam, po prostu tak lekko i łatwo się pojawiało, że sobie, ja nawet nagrywałam takie filmy już dawno, dawno temu na YouTube, że kurde, to po prostu się pojawia, to jest, kiedy sobie tylko to wszystko pomyślę. Ale po kilku latach przychodzi znowu u mnie etap dorastania, dojrzewania, etap, w którym znowu coś nowego mam sobie uświadomić, znowu miała przyjść jakaś transformacja. I to jest bardzo trudny proces i to nie jest tak, że my sobie możemy teraz to tak jakby zamknąć oczy i powiedzieć, no dobra, to ja sobie teraz ucieknę od tych myśli, albo sobie po prostu zmienię je nagle, nie? Tak, ale często jesteśmy w stanie to zmienić, kiedy my już naprawdę doświadczymy często czasem dna i czasem bardzo trudnych sytuacji. One są nieuniknione i ktoś jeśli powie, że można to uniknąć i od tego uciec, nie, bo my mamy pewne doświadczenia tutaj I te doświadczenia, one w ogóle są transformujące, one są bardzo zmieniające perspektywę patrzenia, myślenia, czucia w ogóle, wzrostu emocjonalnego, przejawiania się życia w postaci różnej obfitości. My potrzebujemy tego, bo gdybyśmy my tego nie doświadczyli w tu i teraz, gdybyśmy my tego nie przeboleli, nie przeżyli, to my byśmy nie byli w stanie dostać kolejnych nowych rzeczy, a nawet ich przyjąć, bo potrzebne jest tutaj zrozumienie, potrzebne jest wzmocnienie, żeby pewne rzeczy nawet przyszły do nas. I uświadomienie sobie pewnych lekcji. One są niełatwe, ale po przeżyciu tego, owszem, bardzo łatwo się te wszystkie rzeczy i cudowne, wspaniałe doświadcza. I o wiele prościej jest jakby pstryknąć i powiedzieć, dobra, chcę dzisiaj tego. Nawet bardziej czujemy wtedy, czego my też chcemy, bo my się już w jakiś sposób poznaliśmy. Poznaliśmy siebie wewnątrz i dopiero wtedy jesteśmy w stanie to w ogóle przejawiać, prosić, przyjmować, dziękować i widzieć. Zatem kiedy jesteś w takim bardzo trudnym momencie swojego życia, no to prawdopodobnie jest to moment, w którym ty masz coś doświadczyć, jakiejś lekcji, jakiegoś zrozumienia, jakiejś świadomości, coś ma ciebie wzmocnić, masz gdzieś wzrosnąć, masz gdzieś uzdrowić jakąś część często w sobie, uzdrowić. Czy jesteś chory? Nie, ale to, w co ty wierzysz, albo to, czego się boisz, jest chore na przykład. Albo nawet nie chore, ale jest tak mocne, że ciebie niszczy wewnątrz. Jest tak mocne, że ciebie zabiera ci to życie i po prostu na pewnym etapie życia potrzebujesz ty to przepuścić przez swoje ciało i jakby poczuć to, jakby przyjąć, żeby to ostatecznie przeszło przez ciebie i poszło sobie. A raczej utrwaliło się w tobie, ułożyło się w tobie, bardziej tak. Więc ja bym powiedziała, że no bo wiecie, bo te wszystkie techniki są po co? Żeby nas wspierać w tych procesach, żeby nas w procesach, w ogóle w życiu. Po to to wszystko jest, po to są te psychoterapie, wszystkie różne metody, to wszystko po to jest, żeby nas wspierać. I teraz, ale tak naprawdę życie i tak przyjdzie i będzie się działo tak, jak zostało tam gdzieś dawno, dawno temu zaplanowane. Ja to tak widzę. I naszą właśnie tą zmianą jest przyjmowanie tego wszystkiego, co płynie, bo to nas ma ukształtować na dalsze życie, na dalsze przyjmowanie, na dalsze jakby przekazywanie też swojej mądrości i wiedzy dalszym, kolejnym pokoleniom na przykład.
Na ten moment ja bym powiedziała, że my dostajemy to, ile jesteśmy w stanie przyjąć. Na ten moment jesteśmy tym i mamy takie życie, jakie powinniśmy mieć. Nawet kiedy są te trudy i te bóle i te wszystkie ciężkie, wydarzające się w nas historie. Pozwolić temu być, bo to wszystko się w jakiś sposób i tak jakby przejdzie, wyczerpie. Tak jak i to, co takie łatwe jest i proste, też przemija. Tak samo i to trudne. Oczywiście tutaj warto się wspierać w tych momentach, po to są te techniki, po to jest to wszystko, żeby nas jednak przenosić w jakiś świat, który jest lżejszy dla nas, z którym my sobie potrafimy już pięknie radzić.